Dzień dobry, nazywam się Agata Chryc-Ląd i mam przyjemność przedstawić Państwu plany ustawodawcy w zakresie planowanych zmian ustawy Prawo zamówień publicznych. Przeprowadzę Państwa dzisiaj sprawnie przez to, co nas czeka w najbliższym czasie. Planowane zmiany ustawy Prawo zamówień publicznych przewidziane są w dwóch projektach. Pierwszy z nich dotyczy zmiany progu stosowania ustawy Prawo zamówień publicznych oraz zmian w analizie potrzeb i wymagań i nosi numer U D E R piętnaście. Natomiast drugi dotyczy implementacji do polskiego porządku prawnego orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawie C sześćset pięćdziesiąt dwa na dwadzieścia dwa, szeroko omawianej ostatnio na łamach również portalu zamówień publicznych, numer druku U C osiemdziesiąt osiem. Jeżeli chodzi o zmiany progu stosowania ustawy Prawo zamówień publicznych i zmiany w analizie potrzeb i wymagań, to tutaj zwrócenia uwagi wymaga to, że ustawodawca poprzez projekt zmiany realizuje postulaty zgłoszone w ramach prac Rządowego Zespołu do Spraw Deregulacji oraz w ramach przeglądu funkcjonowania ustawy Prawo zamówień publicznych przez Urząd Zamówień Publicznych i przewiduje podwyższenie minimalnego progu dla stosowania ustawy Prawo zamówień publicznych oraz jednocześnie ustawy o umowie koncesji na roboty budowlane lub usługi z obecnego poziomu stu trzydziestu tysięcy złotych netto do poziomu stu siedemdziesięciu tysięcy złotych netto. Próg ten wyliczono w oparciu o przekazane przez Główny Urząd Statystyczny wyliczenia, które wskazały na wzrost cen w okresie dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego czwartego na poziomie pomiędzy dwadzieścia sześć a dwadzieścia osiem procent. Uwzględniono to właśnie w kalkulacji nowego progu, od którego będzie obowiązek stosowania przepisów ustawy Prawo zamówień publicznych. Próg do stosowania ustawy Prawo zamówień publicznych obowiązuje od dwa tysiące dwudziestego pierwszego i nie był zmieniany na przestrzeni ostatnich lat, pomimo znacznej skumulowanej inflacji w ostatnich latach. Ustawodawca w ocenie skutków regulacji dotyczącej tej planowanej zmiany wskazuje również, że zmieniają się koszty realizacji robót budowlanych, dostaw oraz usług. No i w związku z powyższym poziom stu trzydziestu tysięcy złotych wydaje się już nieadekwatny i nieprzystający do realiów obrotu gospodarczego.
Ustawodawca wskazuje również na to, a właściwie może projektodawca, że zapewnienie możliwości udzielania zamówień, no oczywiście również zawierania umów koncesji z zastosowaniem rozwiązań mniej sformalizowanych w oparciu o procedury uregulowane w przepisach wewnętrznych jednostki będzie wartością dodaną, która wynikła właśnie z, ze zmiany tego progu stosowania ustawy. To, co powiedziałam, czyli wynika również z tego dostosowanie przepisów do zmieniających się realiów gospodarczych, czyli ogólnie znanego wzrostu cen. No, przewiduje się również zapewnienie elastyczności i takiej adekwatności sposobu wyboru wykonawcy oraz trybu zawierania umów do potrzeb zamawiających i wykonawców w przypadku zamówień o wartościach niższych i w ten sposób projektodawca chce również zachęcić przedsiębiorców, właśnie szczególnie z sektora małych i średnich przedsiębiorców, do udziału w rynku zamówień publicznych, z tego względu, że same procedury sformalizowane mogą stanowić już dostateczną barierę do ograniczenia udziału czy ubiegania się o udzielenie zamówienia przedsiębiorców z rynku, ze sektora małych i średnich przedsiębiorstw. Co to oznacza? Oznacza to również dla szeroko pojętej gospodarki większą liczbę postępowań, która będzie mogła być realizowana poza rygorem ustawy Prawo zamówień publicznych. Wskazuje ustawodawca również na skrócenie i uproszczenie postępowań oraz szybsze zawieranie umów. Wskazuje na mniejsze sformalizowanie udzielania zamówień, no i właśnie na zachętę małych podmiotów, które obawiały się formalności związanych ze stosowaniem przepisów prawa zamówień publicznych do zawierania umów i do zwiększenia ich aktywności gospodarczej, co jest wartością samą w sobie. Wskazuje również projektodawca na mniejsze sformalizowanie postępowań, na skrócenie czasu zawierania umów dzięki właśnie podwyższeniu tego progu, na mniejsze wymagania formalne po stronie przedsiębiorców dla większej liczby postępowań i mniejsze formalności również po stronie podmiotów zamawiających, bowiem znaczna liczba postępowań będzie wyłączona już z rygoru udzielania ich w oparciu o, czy procedowania ich w oparciu o przepisy ustawy Prawo zamówień publicznych.
W zmianie tej ustawodawca przewiduje również zmiany w zakresie analizy potrzeb i wymagań, wskazując na to, że konkurencyjność ofert składanych w postępowaniach o udzielenie zamówienia publicznego stanowi istotny czynnik aktywności, efektywności udzielania zamówień publicznych. Przepraszam. Jak Państwo zapewne wiecie, zamawiający publiczny jest zobowiązany dokonać takiej analizy przed wszczęciem postępowania klasycznego, którego wartość jest równa lub przekracza progi unijne. Co do zasady, narzędzie, jakim jest właśnie analiza potrzeb i wymagań, powinno służyć również konkurencyjności w takich postępowaniach, w których konkurencja pomiędzy ofertami wykonawców jest przewidywana. No i właśnie w celu podkreślenia tego aspektu w projektowanych przepisach przewiduje się doprecyzowanie w zakresie przedmiotowym analizy potrzeb i wymagań. Już tutaj ustawodawca wskazuje, że na etapie właśnie w przypadku konkurencyjnych trybów udzielania zamówień publicznych zamawiający powinien poddać analizie między innymi, jak określić warunki zamówienia, aby podnieść konkurencyjność, jak określić warunki zamówienia, aby zwiększyć liczbę wykonawców, którzy ubiegają się o udzielenie danego zamówienia, a w efekcie przełoży się to na większą liczbę ofert. O tym, jak, znaczy w związku z powyższym ustawodawca dodaje regulację, która nakłada na zamawiającego w zakresie rozeznania rynku obowiązek badania wpływu planowanego zamówienia na konkurencyjność w ramach analizy potrzeb i wymagań i w artykule osiemdziesiątym trzecim dodaje się regulację, zgodnie z którą w przypadku konkurencyjnych trybów udzielania zamówień zamawiający w dokumencie analiza potrzeb i wymagań będzie wskazywał, jak planuje ukształtować się warunki zamówienia, aby podnieść konkurencyjność danego postępowania o udzielenie tego zamówienia. Tutaj warto sięgnąć do definicji warunków zamówienia, która jest określona w artykule siódmym ustawy Prawo zamówień publicznych. Przez warunki zamówienia należy rozumieć warunki, które dotyczą zamówienia lub postępowania wynikające w szczególności z opisu przedmiotu zamówienia, wymagań związanych z realizacją zamówienia, kryteriów oceny ofert, wymagań proceduralnych lub projektowanych postanowień umowy. Także widzicie Państwo, że definicja warunków jest dosyć szeroka. W związku z powyższym analiza potrzeb i wymagań będzie musiała być wzbogacona również właśnie o analizę w tym zakresie w kontekście wpływu na konkurencyjność. I tutaj ustawodawca podaje również przykłady mechanizmów, czyli warunków zamówienia przyczyniających się do zwiększenia liczby ofert w postępowaniu. I tutaj jako przykłady takich mechanizmów wskazuje konkurencyjny opis przedmiotu zamówienia, czyli taki, który <laughs> nie ogranicza w nieuzasadniony sposób mm, konkurencji czy grona wykonawców, ustalenie odpowiedniego terminu składania ofert, czyli widzicie Państwo, takiego, który będzie rzeczywiście uwzględniał realnie czas niezbędny do przygotowania oferty, ustalenie warunków udziału w postępowaniu, które nie są nadmiarowe w zestawieniu z przedmiotem zamówienia, czyli tutaj no, również szersze dopuszczenie grona wykonawców oraz określenie jakościowych kryteriów oceny ofert. Tutaj pod uwagę będziemy brali również te zagadnienia, analizując właśnie wpływ naszego zamówienia i warunków zamówienia na konkurencyjność w postępowaniu. Planowane wejście w życie ustawy tej w tym zakresie zmienianym to jest pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Z uwagi właśnie na deregulacyjny charakter przepisów oraz korzyści wynikające z wprowadzenia rozwiązań objętych projektem ustawy, istnieje potrzeba możliwie szybkiego wprowadzenia tych przepisów do systemu prawa zamówień publicznych. Tak wskazuje projektodawca w ocenie skutków regulacji oraz w uzasadnieniu do projektu i przewiduje ewaluację efektów projektu w postaci oceny skutków tej regulacji ex post po trzech latach kalendarzowych funkcjonowania ustawy, także po trzech latach będziemy mieli ocenę tego, jak podniesienie progu realnie wpłynęło na zamówienia, na rynek zamówień publicznych w Polsce. Druga, drugi z projektów, który mm, chciałabym z Państwem dzisiaj omówić, to implementacja orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, sygnatura sprawy, czy w sprawie C sześćset pięćdziesiąt dwa na dwadzieścia dwa. I tutaj ustawodawca wskazuje, że dotychczas polski rynek zamówień publicznych był uważany co do zasady za otwarty. Wykonawcy z państw trzecich byli traktowani na takich samych zasadach jak wykonawcy unijni. Warto tutaj przypomnieć sobie wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego czwartego w sprawie właśnie C sześćset pięćdziesiąt dwa na dwadzieścia dwa, Który to, w którym to wyroku Trybunał przypomniał, że wykonawcy z państw trzecich nie mają zagwarantowanego w prawie Unii Europejskiej dostępu do unijnego rynku zamówień publicznych. Trybunał zaznaczył, że dostęp do rynku e, zamówień publicznych państw członkowskich Unii Europejskiej jako element wspólnej polityki handlowej pozostaje w zakresie wyłącznej kompetencji Unii Europejskiej i wskazał, że państwa członkowskie nie są uprawnione do jednostronnego przyjmowania aktów o charakterze generalnym, na przykład ustaw gwarantujących takim wykonawcom dostęp do krajowego rynku zamówień publicznych. Wykonawcy z państw trzecich mogą ubiegać się o zamówienia publiczne w Unii Europejskiej, ale ta decyzja o dopuszczeniu ich do udziału w postępowaniu oraz warunki, na jakich mogą się ubiegać lub brać udział w postępowaniu, pozostają w, w gestii podmiotu zamawiającego. W konsekwencji powyższego wyroku, wskazuje ustawodawca, powstała pewna niepewność prawna wśród polskich zamawiających co do możliwości i zasad wykluczania z udziału w postępowaniach o udzielenie zamówienia publicznego wykonawców z państw trzecich. Oczywiście analogicznie dotyczy to umowy koncesji. Niektórzy z zamawiających wykluczają wykonawców z państw trzecich i powołują się wprost na właśnie powyższe orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Inni natomiast wprowadzają w postępowaniach własne zasady dotyczące udziału wykonawców z państw trzecich w postępowaniach. Także widzicie Państwo sami, że ustawodawca zauważył tą niejednolitość podejścia polskich podmiotów zamawiających. W związku z powyższym uznał, że konieczne jest zapewnienie i zachowanie pewności prawa i w związku z powyższym podjął działania legislacyjne zmierzające do uporządkowania w systemie krajowego prawa zamówień publicznych zagadnienia dostępu wykonawców z państw trzecich do udziału w postępowaniach. Tutaj nazwano to nawet w ocenie skutków regulacji interwencją legislacyjną w przepisach z zakresu zamówień publicznych. Wyraźnie uznano, że konieczne jest wyraźne wskazanie, że zamawiający w postępowaniach są uprawnieni do ograniczenia dostępu do zamówień wykonawcom z państw trzecich i ograniczenie to może polegać albo na niedopuszczeniu tych wykonawców do udziału w postępowaniu, albo na zróżnicowaniu ich traktowania w postępowaniu w stosunku do pozostałych wykonawców. To zróżnicowanie będzie mogło podlegać w szczególności na żądaniu dodatkowych dokumentów niezbędnych do oceny ofert lub korekcie wyniku porównania ofert złożonych przez wykonawców z państw trzecich z ofertami złożonymi przez innych wykonawców. I tutaj um, Ustawodawca uznał, że no, uwzględnienie tego wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej przy jednoczesnym właśnie akcentowaniu zasad wynikających ze zobowiązań międzynarodowych dotyczących zamówień publicznych jest niezbędne. Wzmacnia, wzmacnia również warunki dla równej i efektyw-, efektywnej konkurencji na rynku zamówień publicznych oraz zwiększa wolumen zamówień na rynku krajowym oraz z innych państw Unii Europejskiej, co będzie stanowiło dla nich dodatkowy impuls prorozwojowy, który przełoży się na wzmocnienie podstaw i odporności unijnej gospodarki. I tutaj, tak jak już wskazałam, to zamawiający będzie każdorazowo podejmował decyzję odnośnie możliwości udziału wykonawców z państw trzecich w danym postępowaniu. Jest to uprawnienie ustawowe dla zamawiających do ograniczenia udziału w postępowaniach wykonawców z państw trzecich. Co to oznacza? Oznacza to potencjalne zwiększenie zaangażowania wykonawców z Unii Europejskiej, w tym oczywiście z Polski, w rynek zamówień publicznych. W przypadku ograniczenia dostępu wykonawcom z państw trzecich może to stanowić właśnie czynnik stymulujący wzrost zatrudnienia u wykona-, u wykonawców z Unii Europejskiej, w tym wykonawców z Polski. Dzięki projektowanym regulacjom dojdzie również do wzmocnienia unijnej gospodarki oraz do zwiększenia konkurencyjności na rynku zamówień i to ograniczenie udziału wykonawców z państw trzecich pozwoli na pozyskanie także przez jednostki samorządu terytorialnego lepszej jakości towarów, usług, robót budowlanych dzięki zawieraniu umów z podmiotami, które spełniają wymagania i standardy unijne. To wynika z oceny skutków regulacji do tego projektu zmiany ustawy. Ja tutaj Państwu przytaczam na slajdzie samo brzmienie projektu. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj już w artykule szesnastym dotyczącym zasad dodaje się właśnie zapis, który wskazuje na to, że zamawiający no, zapewnia wykonawcom z państw stron porozumień międzynarodowych traktowanie nie mniej korzystne niż traktowanie wykonawców pochodzących z Unii Europejskiej. Może określić w dokumentach zamówienia, że o udzielenie mogą ubiegać się wykonawcy również z państw trzecich innych niż wymienione tutaj wyżej w ustępie pierwszym. I W ustępie trzecim wskazuje, że w odniesieniu do wykonawców z państw trzecich, tych innych niż wymienione w ustępie pierwszym, oraz do robót budowlanych, dostaw i usług pochodzących z tych państw, zamawiający może określić warunki mniej korzystne niż w odniesieniu do wykonawców z państw wymienionych w ustępie pierwszym. Więc to już tutaj w zasadach ustawodawca to wprowadza i następnie wskazuje w artykule dwieście dwadzieścia sześć podstawę odrzucenia oferty, która została złożona przez wykonawcę, który ma siedzibę właśnie lub miejsce zamieszkania w innym państwie niż państwa, o którym mowa w artykule szesnaście a ustęp jeden. I wskazuje również, że zamawiający może w szczególności odrzucić ofertę, w której udział produktów, w tym oprogramowania wykorzystywanego w wyposażeniu sieci telekomunikacyjnych pochodzących z państw członkowskich Unii Europejskiej i państw, z którymi Unia ma umowy o równym traktowaniu przedsiębiorców, em, lub państw, w których <laughs> na mocy decyzji Rady stosuje się przepisy dyrektywy, nie przekracza pięćdziesięciu procent, jeżeli przewidział to w ogłoszeniu o zamówieniu, a jeżeli postępowanie nie jest wszczynane za pomocą ogłoszenia, w specyfikacji warunków zamówienia. E, Natomiast do zamówień w dziedzinach obronności i bezpieczeństwa nie stosuje się przepisów artykułu szesnaście a, co wynika z brzmienia, e, tutaj tej, mm, tej zmiany. Ustawa ma wejść w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia, także warto śledzić, em, strony, mm, legislacyjne, e, żeby i przede wszystkim strony Urzędu Zamówień Publicznych, który na pewno będzie aktywnie informował o wejściu w życie, e, przepisów, e, zmienionych. Mm, I tym samym dziękuję Państwu za uwagę i życzę Państwu miłego dnia i oczekujemy na wprowadzenie do polskiego porządku prawnego zmian, o których Państwu, e, powiedziałam, e, wcześniej. Dziękuję bardzo za uwagę.